Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci w najprostszy sposób, czym jest agent A I i w jaki sposób go skonfigurować w N osiem N. Więc co, nie ma co tracić czasu. Wiem, że na YouTubie jest dużo podobnych materiałów, w języku angielskim przynajmniej, nie wiem, jak to wygląda na Polskę, ale postaram się w jak najprostszy sposób Wam to wszystko wytłumaczyć, tak że po tych dziesięciu do piętnastu minutach będziecie już wiedzieli znacznie więcej i będziecie zszokowani tym, jak to jest proste i jak dużo możecie za pomocą tego zrobić. A, i pamiętaj o tym, że wszystko, co znajdziesz w tym materiale, możesz pobrać z mojej prywatnej grupki na Skoolu, dlatego po całym filmie odsyłam Cię tam, a Ciebie zapraszam do oglądania. A więc tak, skorzystamy tutaj z tego diagramu, który przygotowałem na potrzeby tego filmiku. A więc tak, agent A I, żeby działał, musi on mieć podpięte do siebie instrukcję. W instrukcji zawieracie, jak on ma działać i wpisujecie mu po prostu polecenie, czym on ma się zajmować, jak ma działać i z czego ma korzystać. A korzystać będzie z narzędzi. Narzędzie to są rzeczy, które podpinacie do agenta A I. Na przykład może, w narzędziach może być baza jakaś dana wiedzy, e, baza danych, e, baza maili, obojętnie czego. Mogą tam być różnego rodzaju aplikacje, na przykład Gmail, wszystko. To są po prostu narzędzia, z których agent będzie korzystać. Żeby agent działał, musi mieć mózg. Mózgu dodajemy A I, czyli L L M, i podpinamy mu pamięć, żeby cały agent pamiętał naszą poprzednią kon-, konwersację z nim. Czyli jeśli napiszemy mu mam na imię Piotr, no to bez pamięci w następnej wiadomości, jak mu się zapytamy, jak mam na imię, on ci na to nie odpowie. Ale w momencie, kiedy dodamy mu pamięć, no to już ci napisze Piotr, masz na imię Piotr. Więc tak to wygląda. Mamy też do niego wejścia i wyjście. Wejście to jest coś, po czym uruchamia się cały agent, a wyjście jest to coś, co wypluje nam agent, czyli załóż, załóżmy treść całego maila. Nie będę tutaj przedłużał, wiem, że może to brzmieć delikatnie, wszystko pogmatwane i skomplikowane, ale jest to naprawdę bardzo proste. Zobaczcie zresztą sami, jak wygląda screen z workflowu, z agenta, który będziemy zaraz budować. Jest on naprawdę prosty. Więc tak, co w zasadzie będziemy dzisiaj budować? Zbudujemy dzisiaj agenta, któremu po wpisaniu polecenia, w poleceniu będzie mail, na który ma pójść wiadomość wysłana przez agenta A I i o jakiejś treści. Załóżmy, że wyślemy maila na adres e-mail piotr kropka brukwicki małpa gmail kropka com o tym, że nie będzie mnie jutro w pracy, ale nie sprecyzujemy nic. Y, Nie będziemy sami tego maila wysyłać, nie sprecyzujemy, jak ta treść wiadomości, ani nic, jak ma być skonfigurowane. Tym się dla nas zajmie cały agent, no i on też za pomocą toolsa, którym jest Gmail, wyśle tego maila. Zabieramy się do pracy. Najpierw wchodzimy w N osiem N.
Możecie tutaj stworzyć swoje konto, chyba że macie już konto. I klikamy Add First Step. Wpisujemy agent A I, dodajemy go i widzimy, automatycznie dodaje się when chat message received. Chodzi o to, że kiedy wpiszemy tutaj jakąś wiadomość, to yy, wtedy cały agent się aktywuje. Żeby agent mógł działać, musimy do niego dodać właśnie model rozumowania, czyli ten L L M. Wpisujemy OpenAI i dodajemy na przykład G P T cztery jeden mini. Mamy tutaj do wyboru wszystkie dostępne czaty, ale dla testów lubię wybierać cztery jeden mini. Widzimy tutaj moje podpięte A P I. Wy na samym starcie będziecie mieli N osiem N Free OpenAI A P I Credits, więc załóżmy, że też tak mam. Musicie kliknąć Create New Credentials. Następnie w Open Docs pojawi Wam się cały tutorial, jak te A P I sobie ustawić. No ale jest to bardzo proste, więc pokażę Wam, jak to zrobić. Wystarczy, że wejdziecie tutaj w OpenAI Platform, klikniecie A P I Keys, dodacie Create New Secret Key, wpiszecie nazwę i następnie skopiujecie klucz, który Wam się tutaj pojawi. Pamiętaj o tym, że żeby wszystko działało poprawnie, musisz doładować swoje kredyty w OpenAI. Możesz to zrobić, wchodząc na link podany poniżej. Ten klucz wklejacie w N osiem N, tutaj ustawiacie nazwę, na przykład test, i klikacie Save. I tyle. Widzicie connection, zaświeciło się na zielono i teraz ładnie kolejny test się dodał. W momencie, kiedy mamy już skonfigurowane OpenAI, możemy tutaj wysłać jakąś wiadomość, na przykład cześć. Agent nam odpisze: cześć, jak mogę Ci pomóc? No ale wiemy teraz, że nie ma on podpiętej pamięci, czyli po wysłaniu wiadomości mam na imię Piotr, cześć Piotr, jak mogę Ci pomóc? I zapytamy się, jak mam na imię? Nie będzie w stanie nam na to odpowiedzieć. Dokładnie. Więc, żeby temu zaradzić, trzeba mu dodać pamięć, czyli uzupełnić ten jego cały mózg. Najważniejsza informacja, która Was tutaj powinna interesować, to to. I znaczy to tyle, że cały model będzie zapamiętywać pięć ostatnich wiadomości wysłanych na czacie. Więc teraz, w momencie, kiedy wyślemy mu zapytanie, a raczej wiadomość, mam na imię Piotr, tak, masz na imię Piotr, w czym mogę Ci pomóc? I znowu się zapytamy, jak mam na imię? Powinien nam odpowiedzieć, masz na imię Piotr. Masz na imię Piotr. Elegancko. O to nam chodziło. Teraz musimy dodać mu toola. Do toola dodajemy Gmaila. W Gmailu musimy skonfigurować, do kogo będą wysyłane maile, tytuł i wiadomość. Wiemy, że maile mają być różne i mają być przechwytywane za pomocą tego A I, bo tak jak mówiłem wcześniej, będziemy w treść wiadomości wpisywać maila, a tytuł i wiadomość samo A I będzie nam generować. Korzystamy tutaj z takiej fajnej funkcji. Na początku zaznaczcie sobie expression, wtedy dajemy dwa takie nawiasiki Dolarka i from A I. Tutaj wpisujemy to, czyli adresata i możemy tak wpisać. Adresat. Możemy teraz to skopiować, wkleić w subject tytuł, a w wiadomość, wiadomość. Dobra, więc działa to na tej zasadzie. A I będzie automatycznie wrzucało tutaj rzeczy, będzie wrzucało nam adresata, tytuł i wiadomość. Jeszcze teraz tego nie widzimy. Dopiero jak to wyegzekwujemy, zobaczymy, co nam tutaj doda. Ale samo A I będzie analizowało, do kogo ma wysłać tego maila, jaki nadać tytuł i jaką nadać wiadomość. Więc tak, możemy teraz już z tego wyjść i żeby to wszystko działało, musimy skonfigurować jakoś tego agenta, czyli dodać mu, tak jak wcześniej wspominałem, tą instrukcję, w jaki sposób on ma działać. Aby to zrobić, klikamy Add Option, System Message. Widzimy, że na starcie jest to napisane You are a helpful assistant. Jesteś pomocnym asystentem. Musimy to usunąć i wpisać mu, czym on ma się zajmować. Dobrym patentem na to, jak konfigurować te wiadomości, jest po prostu skorzystanie z czata G P T i wpisałem tutaj do niego. Dodaj prompt do agenta A I, który będzie miał wiadomości, wyjąć, co ma napisać i wysyła to na adres e-mail, który podał użytkownik wiadomości. Wysłał mi prompt gotowy do skopiowania i do wklejenia do agenta. Tak właśnie zrobimy. Ok. I po wklejeniu widzimy, że cały system message jest już zaprogramowany i ma napisane, że jesteś parserem poleceń do wysyłki e-mail, dostajesz wiadomości użytkownika w języku polskim, w angielskim. Twoim zadaniem jest wyciąganie, y, z niej dan-, wyciągnie, wyciągnąć z niej dane potrzebne do wysłania e-mail. I dalej, zasady, ustal temat, ma ładnie wpisane, czym ma się zajmować. Teraz, żeby to sprawdzić, dodamy jeszcze tutaj edit fields. Weźmiemy, wrzucimy output, możemy to nazwać też output. Robię to dla siebie, wy nie musicie tego dodawać, ale robię to po to, żeby tutaj w outpucie wysłała się cała treść tego maila, żebym mógł wam po prostu to prościej wytłumaczyć. Tak, teraz wpiszemy mu wyślij e-mail na piotr kropka brukwicki małpa gmail kropka com tym, że nie będzie mnie jutro w pracy, bo jestem... I widzimy, wyskoczył błąd, więc sprawdzamy, co się stało. No i już widzę, czego Wam nie powiedziałem. Musicie tutaj również dodać credentiale, tak samo jak w konfigurowaniu OpenAI. Ja mam tutaj demo, więc to kliknę, ale Wy musicie kliknąć Create New Credentials i tutaj musicie zalogować się, albo otwieracie Open Docs, albo logujecie się przy pomocy maila, na maila i wtedy tworzy Wam się nowe konto po prostu.
Jeśli będziecie chcieli z tego tutorial, możecie dać znać w komentarzu i z chęcią Wam to wyjaśnię w następnych filmach. Ja wybieram swoje demo, a więc tak, w momencie kiedy to poprawiliśmy, wysyłamy z powrotem tę samą wiadomość. Widzimy teraz, agent pracuje normalnie i wiadomość została wysłana. Możemy tutaj podejrzeć, jak to wygląda. Możecie zauważyć, że właśnie output, to co Wam mówiłem, że treść przejdzie, tutaj się ładnie wyświetli, żebym mógł Wam to lepiej pokazać, wyświetliła się. Możemy z, zamienić sobie na table, żeby to ładnie było widoczne i widzimy, e-mail został wysłany do. Jest adres e-mail z wiadomości, tytuł nieobecność w pracy, tekst wiadomości, witam. Chciałem poinformować, że nie będzie mnie jutro w pracy, ponieważ jestem chory. Pozdrawiam. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda na mailu. Tutaj mamy treść tej całej wiadomości. Witam, chciałem poinformować, że nie będzie mnie jutro w pracy, ponieważ jestem chory. Pozdrawiam. Widzimy jeszcze dopisek This email was sent automatically with N osiem N. Możemy to również usunąć. Wystarczy, że wejdziemy w maila, dodamy Add Options, Append N osiem N Attribution i to odznaczymy. Teraz, w momencie, kiedy wyślemy następną wiadomość, to już się nie pojawi. I tak jak możecie zauważyć, po odznaczeniu tego nie będzie się to już dalej wyświetlać. A więc tak, podsumowując, nauczyłeś się tworzyć prostego agenta A I, który z wiadomości wysyła wiadomość e-mail, sam tworzy tytuł, sam tworzy treść i wysyła to na maila. Pamiętaj, jest to początek i to jest bardzo prosty agent, ale możecie tutaj naprawdę dużo podziałać i dużo pozmieniać. Możecie zmienić tutaj ten czat na na przykład WhatsAppa czy Telegrama i wtedy skonfigurowany ze swoim telefonem wpiszecie na telefonie wyślij maila tu i Wam stworzy wiadomość i ją wyślę. Możecie również podpiąć tutaj toola, na przykład z bazą danych i wtedy nie będziecie musieli wpisywać już konkretnego maila, tylko na przykład wyślij maila do Piotra z Bydgoszczy o tym temacie. Jeśli w bazie danych będzie Piotr z Bydgoszczy, agent sam będzie wiedział, do jakiego Piotra, na jaki adres e-mail ma wysłać tą wiadomość. Możecie też go polepszyć, lepiej skonfigurować, więc możecie tutaj działać bardzo dużo. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej lub chcecie pobrać ten workflow i zobaczyć, w jakie, na jakie różne sposoby możecie go bardziej skonfigurować i chcecie również mieć dostęp do osób takich jak wy i takich jak ja, które są zainteresowane tym tematem lub chcecie się nauczyć więcej na ten temat, dołączcie do naszej grupy na Skoolu. Link znajdziecie w opisie. Tam znajdziecie więcej informacji w tym temacie. Będziecie również mieli możliwość zadania pytań, na które na pewno dostaniecie odpowiedź. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, co następnego chcielibyście zobaczyć lub czego byście się chcieli nauczyć. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!